Siemano, to znowu ja. Jako że dzisiaj przepieprzyłem prom na takie wyspy obok, trzeba zostać znowu w mieście, nie wiem, co tu robić, dzisiaj już jest ostatni dzień. Jutro, znaczy jeszcze jutro, ale wylatuję jutro o 19 do Osaki. Także nie wiem, co w ogóle jutro będę robił. Właśnie zastanawiam się, co tu kupić ciekawego do picia. Nie wiem. Suntory. O, Fresh Start. Na dzień dobry może być coś. Nie wiem, co to jest. Mam nadzieję, ale dużo witamin ma. Dobrze. Wszystko tu jest w półlitrowych puszkach. Czy Pepsi, czy Mountain Dew. Wszystko. Ale pokażę wam coś, co jest dość popularne w Japonii. Czyli jak ludzie się po prostu mają nadmiar czasu, co robią. Akurat mieszkam koło takiego jakby ich centrum rozrywki. Tu jest takie wieżowce, jakieś apartamenty chyba. To jest tu? Nie. Chyba to jest tu. Nie. Łe, kurde, zaraz się zabiję jeszcze. To jest tu. Zaraz wam pokażę, co robią Japończycy, jak się nudzą. Jak mają dużo czasu, mało czasu. Znaczy, kurde, nadmiar czasu, no. Otóż, co robią? Jest trochę głośno tutaj, ale napierdalają w takie oto kuleczki. Nie, tu jest coś innego. Sorry za hałas. Nie wiem, o co chodzi w sumie.
Nie wiem, o co w tych grach chodzi, ale dzisiaj tutaj jeszcze dużo nie ma ludzi. Wczoraj, nie, przedwczoraj byłem tutaj też. Było ich naprawdę mnóstwo. Można sobie kupić, oczywiście za
ビデオ。
O,
の。